Witamy się tutaj z panem Tomkiem, dobrze znanym tutaj mieszkańcom naszego pięknego miasta. Trochę zmącony mamy ten tłusty czwartek doniesieniami.
No, przykra wiadomość niestety. Obudziłem się z samego rana i przeczytałem, że jednak, jednak komuś odbiło. Chyba to e, dużo głosów było, że, się, że jednak nie zaatakuje, no ale jak widać zrobił swoje. No, na pewno jest jakiś niepokój no, o rodzinę, o ten, czy, czy my nie będziemy musieli niedługo się przesuwać, bo widać, że on to z-, idzie jakoś tak pewnie, bez żadnego jakby strachu, nie? To może to być w każdej chwili Polska, ja wiem. Przejdzie, jak przejdzie łatwo przez Ukrainę, to czemu nie?
Myślałeś, że się kiedyś, że tak powiem, przyjdzie ci mierzyć z takimi rozkminkami?
Nie, to, no, to była tylko, wiesz, w historii, jak się oglądało filmy na historii albo czytało o tym, to się wyobrażało, ale w głowie się tego nie mieściło. No,
Mały plus, że przynajmniej do tej granicy mamy, tej lepszej granicy mamy bliżej.
no, no mamy, no ale jak przyjdzie walczyć, no to chyba trzeba będzie jechać tam, nie? No nie wiem, no co będzie, no, rodziny, no nie wiem, to mówię, dużo, dużo się myśli kotłuje teraz, jakby widzimy, że jest to realne w naszych czasach, gdzie praktycznie nie powinno być.
Rodzi- rodziny, no tak.
Praktycznie każdy już mówił, że już to, co było w pierwszej, drugiej wojnie światowej, się nigdy nie powtórzy.
Jestem tylko ciekaw, czy NATO, czy cała ta Unia Europejska, co to mówili, że sankcje, sankcje. Sankcja to nie jest, że oni co Putinowi zrobią.
Gwiżdży no.
Na, naród, naród rosyjski będzie cierpiał, Ukraina będzie cierpiała, a Putin będzie robił swoje. Tak, takie jest moje zdanie.
Każdy z nas jest zaniepokojony, nie? Wie pan, no to. A człowiek ten, ten człowiek tam to jest nieobliczalny, nie? Także, także...
Każdy na pewno się Putina boi obecnie, nie?
No.
Bo to jest człowiek, który teraz ma zamiar się w wojenkę bawić. On na
No chyba, że, że inne państwa mu zabronią, tak? No, no bo jeżeli nie, nie wkroczą, no to pójdzie dalej, nie? Także... Skończy tak jak Hitler.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Tak, skończy tak jak Hitler.
Zweite, zweite Hitler.
Gdzieś tam możemy się czegoś obawiać, tak? Jesteśmy blisko Ukrainy, tak? Blisko Białorusi, więc myślę, że może do czegoś właśnie
To bardzo smutna wiadomość. Zawsze wojna jest złem, w tym wypadku także. Są już pierwsze ofiary.
Powinniśmy się obawiać my? Jako...
Myślę, że powinniśmy się obawiać od bardzo dawna i, i szukać też e, przyczyn i skutków. Dzisiaj widzimy pewien skutek polityki, nie chcę powiedzieć uległości, ale pewnej naiwności w polityce międzynarodowej. Powiązania się tak silnego gospodarczo z Rosją zachodniej Europy. Trochę symboliczne jest, że obchodzimy stulecie tak naprawdę daty układu z Rapallo, czyli układu między Republiką Weimarską a Rosją sowiecką. Pokój jest zawsze tylko dłużej lub krócej trwającym rozejmem. Europa miała to szczęście, że przez kilkadziesiąt lat nie było konfliktu na wielką skalę, choć oczywiście konflikty były. Ale dzisiaj stoimy w kryzysie globalnym. Mam nadzieję, że nasi politycy, polscy politycy, ale też europejscy politycy, międzynarodowi politycy odpowiedzą bardzo twardo, bo to jest jedyna droga do zatrzymania tej agresji. Gmina Gryfino, tak jak wszystkie samorządy w Polsce, zostały poproszone przez ministra spraw wewnętrznych i administracji o przygotowanie ewentualnych miejsc pobytu uchodźców z terenów Ukrainy. Na pewno, jeśli taka fala uchodźcza będzie, nasz samorząd będzie chciał na to odpowiedzieć. Po pierwsze, takie jest prawo międzynarodowe, że to kraj sąsiadujący przyjmuje wszystkich, wszystkich tych, którzy uciekają przed wojną. Nasza gmina też nie może od tego uciec.
Jest to dramatyczna sytuacja dla naszych przyjaciół z Ukrainy. Mamy sporą grupę Ukraińców, którzy mieszkają na terenie gminy Gryfino. Ciężko tutaj pracują, przyczyniając się do rozwoju naszej gminy, naszej ojczyzny. Ale już dzisiaj musimy myśleć o przyszłości i zrobić wszystko, żeby Polska mogła w trudnych czasach liczyć na własne siły. Wystarczy popatrzeć na Ukrainę i na gwarancje międzynarodowe, jakie Ukraina miała. Te gwarancje nie przyniosły dobrego skutku dla naszych sąsiadów. Będziemy się starać przygotować do określonych działań. Pan wojewoda wystąpił do nas z zapytaniem, czy mamy możliwości wsparcia w razie, gdyby doszło do dużej migracji, do przyjazdu do Polski uchodźców. To poważny problem dla Europy, dla świata. Mam nadzieję, że strony się opamiętają, aczkolwiek jest to nadzieja bardzo, bardzo niepewna.